Ja chyba tutaj się będę zgadzała z opinią jury, bo dzisiaj mi naprawdę Vanessa no, zadała takiego szoku, znaczy takiego szyku chciałam powiedzieć, takiego szyku i to była naprawdę no, takie, takie pasodoble, że e, naprawdę z przyjemnością się to oglądało i zresztą naprawdę ja się na, nie znam na tańcu, ale na mnie zrobiła ogromne wrażenie, naprawdę.
Zgadzam się. Jakby dzisiaj Michał z Vanessą rozbili bank i nie dziwią mnie, nie dziwią mnie te noty. Jakby były niższe, to chyba bym powiedział, że tak chyba z racji tego, że to pierwszy program i się sędziowie ograniczali, ale cieszę się, że tego nie zrobili, ponieważ no, ten występ był bardzo kompletny, nie tylko artystycznie, ale i, i dużo jakości. Ja jako tancerz widziałem dużo jakości w, w przetańczeniu Vanessy, bo no, Michał ma, ma jakość i, i wiesz, tutaj nie, on jest nie, nie, niepodważalny, natomiast Vanessa naprawdę ekstra.